Podstawy gotowania. Ciasto z borówką amerykańską. Do zrobienia ciasta potrzebuję osiem jajek, półtorej szklanki cukru, dwie łyżeczki octu, szklankę oleju, trzy szklanki mąki, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, dwadzieścia deko borówki amerykańskiej, bułkę tartą. Do misy robota Gratus E T A Maxi Pasta wbijam jajka, wsypuję cukier, włączam robota na niskie obroty. Zwiększam prędkość i miksuję. Dodaję ocet, dolewam olej, zmniejszam prędkość. Powoli dosypuję mąkę. Dosypuję proszek do pieczenia. Wyłączam, gdy ciasto ma jednolitą konsystencję. Prodiż peczenka marki E T A smaruję tłuszczem, wysypuję bułką i wylewam do niego ciasto. Na wierzch wysypuję owoce. Piekę trzydzieści pięć minut. Ciasto podaję posypane cukrem pudrem. Smacznego!